Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was coś zupełnie innego, bo będzie to recenzja głośnika Bluetooth. Głośnika od firmy BlitzWolf, model to BW-F4, jak pewnie widzicie po tytule. Jak ten głośnik do mnie trafił? Otóż jakiś czas temu napisał do mnie właśnie BlitzWolf z pytaniem, czy nie chciałbym przetestować tam jakiegoś ich produktu typu wodoodporny pokrowiec na telefon, czyli foliowa torebka z zapięciem. Stwierdziłem, że jednak nie i poprosiłem ich o głośnik. Przystali na tą propozycję i tak oto wpadł w moje łapki tenże głośnik. No i dziękuję bardzo serdecznie firmie BlitzWolf za udostępnienie go do testów. Zaczniemy sobie od pudełka. Pudełko jest zwykłe, kartonowe. Z przodu mamy po prostu napis BlitzWolf, nazwa modelu, od spodu jakieś tam informacje, oczywiście Made in China i kod kreskowy. To tyle, jeśli chodzi o pudełko. Co dostajemy w zestawie? Dostajemy oczywiście papierologię, czyli instrukcję obsługi, jakąś tam karteczkę, mniejsza o to. I dostajemy dwa kabelki. Pierwszy to USB, micro USB do ładowania o długości 60 cm. Fajnie jest zrobiony, bo naprawdę jest bardzo giętki, taki gumowy. W ogóle BlitzWolf się specjalizuje w robieniu różnego rodzaju akcesoriów do telefonu typu kable, ładowarki, powerbanki, kilka głośników. Generalnie w opisie macie link do ich strony, popatrzcie sobie, co tam w ogóle mają. Dobra, także to jest kabel do ładowania i drugi kabel również o długości 60 cm jack do podpięcia do komputera i innych urządzeń, które nie posiadają Bluetootha. Dobra, ale przejdźmy do samego głośnika. Standardowo zaczniemy sobie od numerków. Jak widzicie, on ma kształt takiego prostopadłościanu. Jego wymiary to 20 cm na 6,4 cm na 6, może tu, na 6 cm. Jego waga to 676 gramów, także polecam go raczej nosić w torbie czy plecaku niż w kieszeni, bo troszkę sobie waży. Jego bateria to 4000 mAh. Czas działania według producenta wynosi 7 do 10 godzin na 70% głośności. I muszę powiedzieć, że to jest dosyć wiarygodny wynik, bo sprawdzając na swoim doświadczeniu, no to spokojnie tak z 8, no może trochę przesadzam. Na pewno większość dnia będzie grał podpięty do komputera za pomocą kabla na głośności mniejszej niż 70%, także spokojnie tutaj Nie ma co się martwić za bardzo o czas na baterii. Materiały. Z góry mamy taki plastik, on jest troszeczkę już usyfiony przeze mnie, ale ma taką fakturkę, już coś ala szczotkowanego aluminium, oczywiście to nie jest aluminium, tylko zwykły plastik. Mamy tutaj takie srebrne przyciski funkcyjne do obsługi głośnika, one nie są metalowe, one są plastikowe. Logo Blitzwolfa i dookoła ramka z aluminium. Tutaj na górze jest pomalowane, z kolei na boku mamy taki szlif. Całkiem ładnie to wygląda. Z przodu, jak i z tyłu mamy metalową siateczkę, pod którą kryją się głośniki. Z przodu mamy dwa głośniki o mocy 10 W i tak przynajmniej jest na stronie producenta. Po środku może delikatnie zobaczycie to, jak w ogóle to wygląda. Tutaj jest jeden głośnik, tutaj jest drugi głośnik, a po środku mamy głośnik pasywny. Z drugiej strony również mamy głośnik pasywny, bo mi się nie uda tego pokazać. W każdym razie on jest trochę większy niż ten z przodu. Na dole mamy taką gumową podstawkę, dzięki czemu całość się nie ślizga. No i oczywiście naklejka, co to w ogóle jest. A jeszcze z tyłu mamy wejście jack, mikro USB do ładowania oraz włącznik. A jeszcze na górze diodę informującą, co się dzieje z głośnikiem. Okej, od czego by tu zacząć? W ogóle robię recenzję głośnika pierwszy raz, także wybaczcie mi, jeżeli coś tam poplączę albo o czymś zapomnę. Może zacznijmy sobie od włączenia. No, aby włączyć głośnik, musimy nacisnąć oczywiście, jak pewnie się spodziewacie, włącznik przez tam kilka sekund. I niestety on jest czasem słabo responsywny, że naciskam, trzymam i nic się nie dzieje, muszę puścić, nacisnąć jeszcze raz trochę mocniej. Także włączamy sobie głośnik. No, zapaliła się. On, tak jak słyszeliście, poinformuje nas, że jest włączony. Szybko migająca niebieska dioda informuje, iż szuka on urządzenia Bluetooth, z którym można się sparować. Tak też działa parowanie. W tym momencie można by się połączyć z jakimś innym telefonem. Ja tutaj mam swój telefon Huawei P9 Lite. Włączamy sobie Bluetooth i czekamy. On również poinformuje. No i zapipcał. Dioda teraz świeci się światłem stałym. Możemy sobie puścić jakąś muzykę, oczywiście darmową, z biblioteki YouTube'a.
I oczywiście ją ściszymy od razu. Dobrze. Także przyciski funkcyjne. Jak widzicie, tutaj mamy pauzę. Możemy sobie zatrzymać, możemy sobie wznowić. Możemy sobie A, właśnie. Jest osobna głośność dla głośnika i osobna głośność dla telefonu. Także ja... Jak tutaj jest w ogóle? Tu sobie zgłośnię, a tutaj sobie ściszę. I puścimy znowu. Dobra. Sobie jeszcze ściszymy. Także tutaj możemy sobie regulować głośność. Możemy też sobie przestawić piosenkę. Wszystko działa fajnie, nie ma problemu z działaniem tego. Naprawdę fajnie to działa. Chociaż czasem trzeba troszeczkę mocniej docisnąć. Mamy tutaj również połączenia głosowe. Także mikrofon znajduje się tutaj mniej więcej. I sprawdziłem, jak to działa, także odsyłam Was do testu.
Tak brzmi rozmowa przez głośnik BlitzWolf BW-F4. A tak sprawuje się mikrofon wbudowany w głośnik. Dla porównania mikrofon fabryczny w telefonie.
Ok, także w ten sposób spisują się połączenia głosowe. I jeszcze jak to w ogóle gra, jest naprawdę dosyć donośny, tam według producenta około 80 dB może nawet wyciągnąć. Także to również sprawdziłem. Jeśli chodzi o zasięg bezprzewodowego połączenia, no to mógłby być trochę lepszy, bo na otwartej przestrzeni mniej więcej 6-7 metrów w pokoju jak najbardziej, ale z nieco większej odległości, no jeżeli są jakieś przeszkody po drodze, no to ten dystans się oczywiście zmniejszy. No i kolejna wstawka, Benz.
Warto tutaj jeszcze wspomnieć, że tryb kablowy, że tak to ujmę, ma priorytet nad Bluetoothem. Wystarczy podpiąć kabel, a głośnik automatycznie nam się przestawi w odpowiedni tryb i możemy go używać. Jeśli chodzi o barwę dźwięku, to jest naprawdę bardzo przyjemna. Głośnik, jak już mówiłem, jest dosyć donośny, ale bas też nie zawodzi. Te dwa pasywne głośniki naprawdę robią robotę, <laughs> że tak to ujmę. I nie mam jakiegoś powodu do narzekania. Moim poprzednim głośnikiem był JBL Go, który na naszym rynku kosztuje coś koło 130 zł. To jest naprawdę maleństwo, ale naprawdę myślę, że wart swoich pieniędzy. I naprawdę czuć o wiele większą różnicę, jeżeli mamy taki głośnik, a głośnik mniej więcej taki. Jeśli chodzi o jakieś zalety i wady, lub też, jak ja to czasem lubię sobie przekręcić, zady i walety, no to na plus, tak już trochę podsumowując, na plus moc tego głośnika, bo jest całkiem przyzwoita, bas jest całkiem przyjemny i taki cieplutki. Design też może się podobać. A, nie wspomniałem jeszcze, że tutaj mamy technologię Bluetooth 4.0, tak, jeśli dane techniczne. Działanie połączeń głosowych też jest naprawdę na dobrym poziomie. Bateria trzyma całkiem długo. No i te dwa pasywne głośniki, co już można podpiąć pod bas, bo patrzę sobie na ściągę. Jeśli chodzi o jakieś zady lub też wady, <laughs> przycisk włączania mógłby być bardziej responsywny, bo czasem nie działa tak jak powinien. Czas ładowania też mógłby być lepszy, bo żeby naładować ten głośnik potrzeba 3-4 godzin. Zasięg też pozostawia troszeczkę do życzenia, aczkolwiek nie jest jakoś tragiczny. No i przyciski mogłyby być trochę lepszej jakości wykonane. Jeśli chodzi o cenę. Na naszym polskim rynku znalazłem go na pewnym portalu aukcyjnym za cenę 230-240 zł. Jeżeli zdecydujemy się kupić na Banggood, zapłacimy za niego około 177 zł. Na Amazonie 56 dolarów plus przesyłka. Myślę, że on jest godny polecenia, bo używam go praktycznie codziennie przez kilka godzin i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony i polecam. No, także to chyba byłoby na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć!